Czy mogę jeszcze panu pokazać jednego mema i się spytać, czy się pan z nim utożsamia?
Może pani.
Dobrze, to już panu pokazuję. To jest mem i czy pan się z nim utożsamia? Może pan zabrać do ręki.
Muszę sobie powiększyć.
Dobrze.
Nie, ja nie wiem do końca, co on oznacza, ale zasadniczo lubię memy na swój temat. Jeśli tutaj miałoby być jakiekolwiek porównywanie mnie do pana Leszka Balcerowicza z tego memu, czy odwrotność?
Nie, właśnie, czy jest pan team Balcerowicz czy Kalecki?
Ja jestem oczywiście dużo bardziej Kalecki, ale i u Kaleckiego dostrzegam pewnego rodzaju takie zakotwiczenie w przeszłości, które nie odpowiada na wszystkie wyzwania teraźniejszości. To znaczy, po prostu na pewno jakby Kalecki żył dzisiaj, to by dużo lepiej potrafił ode mnie tę rzeczywistość opisać. Ale generalnie jestem oczywiście bliżej jego myśli gospodarczej. Tak na to wszystko patrzę.
Dobra, super, dziękuję bardzo.
Dziękuję. Dziękuję ślicznie.